W tym materiale przedstawię 6 poleceń służących do rysowania prymitywów bryłowych, które są wykorzystywane podczas tworzenia modeli trójwymiarowych w AutoCADzie. Pierwsze polecenie kostka będzie służyć do rysowania prostopadłościanu. Żeby to wszystko było lepiej widoczne, użyję Shifta i środkowego przycisku myszy, żeby zmienić trochę położenie kamery, tak aby wszystkie trzy wymiary były widoczne na ekranie. Po wydaniu komendy kostka mamy możliwość rozpoczęcia rysowania prostopadłościanu na dwa sposoby. Podobnie to odbywa się jak w przypadku prostokąta, czyli pierwszy sposób polega na wskazaniu dwóch przeciwległych wierzchołków prostokąta będącego podstawą prostopadłościanu, a trzeci punkt określa wysokość tej bryły. Można też wpisać wysokość z klawiatury, jeżeli zależy nam na konkretnej wartości tej wysokości. Domyślnie obiekt jest przedstawiany w postaci modelu szkieletowego. Jeżeli klikniemy w tym miejscu, możemy zmienić styl wyświetlania, na przykład na koncepcyjny. Drugi sposób rysowania prostopadłościanu polega na rozpoczęciu rysowania tej bryły względem położenia jej środka. Czyli klikamy tutaj na środek, określamy miejsce, w którym ma leżeć środek tejże bryły, a następnie podajemy wymiary potrzebne do narysowania. Pierwszy wymiar jest to odległość od środka do wierzchołka prostokąta, który stanowi podstawę tej bryły, a drugi wymiar określa połowę wysokości, ponieważ wartość, którą tutaj albo wskażemy, albo wpiszemy z klawiatury, spowoduje, że ten prostokąt wcześniej narysowany będzie wyciągnięty w dwóch kierunkach, do góry i w dół na podaną wysokość. Działa to podobnie jak promień w przypadku okręgów. Jeżeli wydamy polecenie kostka, niezależnie od tego, którą z dwóch metod rozpoczniemy rysowanie, to po pierwszym kliknięciu mamy możliwość jeszcze narysowania prostopadłościanu o określonych wymiarach. Jeżeli wybierzemy opcję długość, to najpierw podajemy kierunek czy położenie podstawy prostokąta. Na przykład określimy sobie kąt 40 stopni w stosunku do zorientowanego tak układu współrzędnych. Następnie podajemy długość, na przykład 100 jednostek, określamy szerokość, na przykład 80 jednostek. No i teraz wskazujemy wysokość tego prostopadłościanu, albo klikając w odpowiednie miejsce myszką, albo wpisując z klawiatury określoną wartość, albo wybierając metodę dwa punkty i wskazując dwa punkty, pomiędzy którymi zostanie zmierzona odległość i na taką wysokość zostanie wyciągnięty ten prostopadłościan. Podobnie rzecz będzie wyglądać, jeżeli wybierzemy komendę kostka z opcją środek. Po pierwszym kliknięciu mamy możliwość wybrania także rysowania poprzez wskazanie długości i szerokości, albo jeżeli nam zależy na tym, aby prostopadłościan był sześcianem, wybieramy opcję sześcian, określamy sobie, w którą stronę ten sześcian ma być obrócony poprzez ruch myszy, a następnie podajemy długość boku tego sześcianu, na przykład 100, i mamy wyrysowaną bryłę. Kolejna komenda będzie służyła do rysowania klinów. No i ta komenda się nazywa właśnie klin. Po wydaniu tej komendy rozpoczynamy od narysowania podstawy klinu, a podstawą tą jest prostokąt. I ten prostokąt możemy narysować dokładnie na dwa takie same sposoby, jak w przypadku podstawy prostopadłościanu. Czyli albo poprzez wskazanie dwóch przeciwległych wierzchołków tego prostokąta, albo poprzez wskazanie punktu będącego środkiem tejże bryły. Wybieram pierwszą metodę, czyli wskazuję dwa przeciwległe wierzchołki. Oczywiście te wartości można wpisać też z klawiatury, zamiast klikać myszką. Czyli jeżeli komuś zależy na precyzyjnym określeniu wymiarów, to podaję wartości z klawiatury, na przykład 100,50 spacja. No i w ten sposób narysowałem sobie klin, którego podstawa ma długość 100, a szerokość wynosi 50. Następnie jako trzeci parametr podajemy wysokość tego klinu. I tutaj mamy możliwości znowu trzy, tak jak w przypadku prostopadłościanu, czyli albo wpisujemy wartość z klawiatury, albo określamy wysokość myszą, albo wybieramy opcję 2P i wskazujemy dwa punkty, pomiędzy którymi zostanie zmierzona wysokość i na taką wysokość zostanie wyciągnięty klin. Co jest ważne, to kolejność wskazywania wierzchołków, bo to wpływa na stronę, z której zostanie ten klin wypiętrzony. Proszę zauważyć, że klin zostaje zawsze wypiętrzony z tej strony, która, albo tak, z tej strony, która jest równoległa do osi Y. Czyli ta ściana jest wypiętrzana, która jest równoległa do osi Y. Natomiast widzimy, że tutaj mogłyby być dwie takie równoległe ściany. Jedna ta albo druga ta. Obie są równoległe do osi Y. Więc od czego zależy to, z której z tych dwóch stron zostanie klin wyciągnięty? Ano zależy to od kolejności, w jakiej klikniemy wierzchołki, ponieważ będzie on wyciągany zawsze z tej strony, z której kliknęliśmy pierwszy wierzchołek. Czyli jeżeli jeszcze raz narysuję ten sam klin, ale teraz nie kliknę pierwszego wierzchołka tego, tylko ten drugi, ten przeciwległy, a jako drugi wskażę ten wierzchołek, no to teraz będzie wypiętrzony z drugiej strony. Czyli kolejność wierzchołków, klikania wierzchołków wpływa na to, z której strony zostanie wypiętrzony klin. Natomiast zawsze jedna z tych dwóch stron to będzie ta, która jest równoległa do osi Y. Czyli jeżeli chciałbym wypiętrzyć na przykład tamtą ścianę, to za pomocą komendy LUW musiałbym sobie obrócić układ współrzędnych względem osi Z o kąt 90 stopni. No i w tej sytuacji zmieniło się położenie osi Y i jeżeli narysuję teraz klin, to będzie on wypiętrzany albo z tej strony, ponieważ ten wierzchołek kliknąłem jako pierwszy, albo z tej strony bliżej obserwatora, ponieważ w tym wypadku ten wierzchołek kliknąłem jako pierwszy. Kolejna komenda to sfera. Po jej wydaniu wskazujemy położenie centralne, punkt centralny sfery i sferę można rysować na takie sposoby, na jakie rysuje się okrąg, czyli albo poprzez podanie promienia, albo poprzez wybór metody 3P, 2P albo SSR, czyli styczny, styczny promień. No to zastosujmy pierwszy wariant. Klikam w punkt, który ma być środkiem sfery, a następnie albo określam promień tej sfery, na przykład 100, albo jeszcze raz wydaję komendę sferę, wskazuję, gdzie ma być jej środek i jeżeli nie chcę rysować względem promienia, a chcę rysować względem średnicy, to muszę sobie wcześniej przed podaniem wymiaru nacisnąć D spacja, wpisać wymiar 100 i teraz to będzie traktowane jako średnica, więc ta sfera będzie o połowę mniejsza od tej narysowanej wcześniej. Mamy metodę jeszcze 2P, jeżeli chcemy narysować sferę pomiędzy dwoma punktami. Na przykład narysujemy ją w tym miejscu. Komenda sfera, wybieramy metodę rysowania 2P, wskazujemy jeden punkt, wskazujemy drugi punkt, no i pomiędzy tymi punktami została wyrysowana sfera.
Możemy także narysować sferę poprzez wskazanie trzech punktów. Powiedzmy, ten jest pierwszy, ten jest drugi, a ten jest trzeci. Powstaje taka duża sfera. Usuniemy ją, żeby nie przeszkadzała. No i ostatnia możliwość, rysowanie sfery metodą styczny, styczny promień. Wybieramy opcję SSR i wskazujemy, że ta sfera ma być styczna do tej ściany, styczna do tej ściany, no i ma mieć promień powiedzmy 50. No, tutaj nie jesteśmy w stanie wyrysować sfery o takiej wartości promienia, żeby była styczna. Jest to z jakiegoś powodu niemożliwe. Spróbuję jeszcze raz. Sfera, styczny, styczny promień. Podaj pierwszy punkt styczności. No to powiedzmy styczny w tym punkcie, styczny w tym punkcie. Podajemy promień, na przykład 80. No też tutaj nie chcę zadziałać, ale spróbujmy troszeczkę na innym przykładzie. O, mamy dwa odcinki i teraz sfera, metoda styczny, styczny promień, styczna do tego, styczna do tego, o promieniu powiedzmy 50 i teraz została wrysowana idealnie. Z jakiegoś powodu tutaj nie chciało się to wstawić, trzeba by się dokładniej przyjrzeć, przeanalizować sytuację. Być może złe punkty wskazałem, albo było to fizycznie niemożliwe do zrobienia. Kolejna komenda to komenda do rysowania stożków, czyli piszemy sobie stożek. No i stożek można narysować na kilka różnych sposobów. Rysuje się go analogicznie jak okrąg. Mówimy o podstawie oczywiście, na kilka sposobów. Pierwszy sposób: wskazujemy położenie środka, następnie podajemy promień podstawy, na przykład 50 i określamy wysokość albo klikając myszką, albo wpisując wartość z klawiatury, albo wybierając metodę 2P, tak jak w przypadku klinu i prostopadłościanu. Wskazujemy dwa punkty i stożek zostanie wyrysowany na wysokość odpowiadającą zmierzonej wartości pomiędzy tymi dwoma punktami.
Kolejna możliwość, no to rysowanie stożka metodą 2P, metodą 3P i metodą styczny, styczny promień. I teraz to pokażę na tych trzech przykładach. Czyli stożek, metoda 2P, podstawa ma mieć średnicę taką jak odległość od tego do tego punktu, na jakąś tam wysokość. Proszę zwrócić uwagę, że wysokość, czyli kierunek, w którym są wyciągane te wszystkie bryły, jest zgodny z kierunkiem osi Z. Gdybym oś Z miał skierowaną w dół, a zaraz to zrobimy za pomocą komendy LUW spacja X względem X obracamy o 180. No to teraz, jeżeli użyjemy komendy do rysowania stożka metodą 3P, tu, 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 to domyślnie, jeżeli wpiszemy wartość z klawiatury, on będzie rysowany w dół. Oczywiście pierwszeństwo ma kierunek wskazany przy pomocy myszki, czyli jeżeli narysujemy ten stożek, jeszcze raz, metodą którąkolwiek, i wymusimy, że myszkę przesuniemy w górę, no to w tym momencie to położenie osi Z zostanie zignorowane, ale gdybyśmy nie ruszali myszką, tylko wpisali wartość 100, to wtedy w tym wypadku on byłby wyciągnięty w dół. Zmienię położenie układu współrzędnych z powrotem do poprzedniej pozycji, tak żeby Z było skierowane w górę, po to, żeby pokazać rysowanie stożka metodą styczny, styczny promień. Wybieramy sobie metodę SSR. Styczny ma być stożek. Tutaj coś mi ucieka, źle się odświeża. W innych miejscach się wyświetla ta ikonka, ale tym się nie przejmujemy. No i teraz podajemy wartość promienia 40 i jest. Styczny do tego, styczny do tego na zadaną wysokość. Co dalej? Możemy jeszcze narysować stożek o podstawie elipsy. W tym momencie, aby to zrobić, wydajemy komendę do rysowania stożka, wybieramy opcję eliptyczny i tutaj na dwa sposoby, albo względem środka, albo poprzez wskazanie drugiego punktu odcinka, na którym ma być oparta ta elipsa. Trzecie kliknięcie powoduje określenie zwężenia tej elipsy. No i dzięki temu jesteśmy w stanie narysować stożek, który ma w podstawie elipsę.
Co jeszcze można o stożku powiedzieć? Jeżeli zaczniemy rysować stożek którąkolwiek z tych metod, a użyjemy teraz rysowania względem środka o zadanym promieniu, no to możemy tutaj jeszcze określić promień podstawy górnej, na przykład na 30. Zrobił się nam walec, ponieważ wpisałem za dużą wartość tego promienia. Jeszcze raz to pokażę. Stożek. Klikamy, powiedzmy promień niech jest 30 <clears throat> podstawy dolnej. Teraz klikamy promień podstawy górnej, na przykład 10 i dzięki temu będziemy rysować stożek, który jest ścięty z góry, a ścięty jest na takiej wysokości, żeby promień okręgu, który powstaje w tym miejscu, gdzie działa płaszczyzna tnąca, miał dokładnie wartość 10, ponieważ taką wartość wybrałem jako promień podstawy górnej. Czyli to są możliwości, sposoby, na jakie możemy rysować stożki. Bardzo podobnie będzie odbywało się rysowanie walca. Komenda walec. Czyli na początku zaczynamy od wyboru sposobu rysowania podstawy. Dokładnie tak samo jak w przypadku stożka, czyli albo poprzez określenie punktu środka, a następnie wskazanie promienia lub średnicy, albo poprzez wybór metody 3P, 2P, styczny, styczny promień i eliptyczny. Możemy walec na planie elipsy także narysować. Wybierzemy sobie metodę na przykład 2P. Wskazuję dwa punkty, które stanowią średnicę podstawy tego stożka, a następnie określam wysokość. Wysokość na trzy sposoby, czyli albo podaję wartość z klawiatury. Jeżeli jest to wartość dodatnia, to to zostanie wyrysowane wzdłuż kierunku, który pokazuje oś Z. Jeżeli wprowadzę wartość ujemną, to będzie to w kierunku przeciwnym do osi Z rysowane. Mogę wskazać tą wysokość myszką albo wybrać metodę 2P, zmierzyć sobie odległość pomiędzy dwoma punktami i na taką wysokość zostanie wyciągnięty ten walec. Wpiszę tutaj wartość minus 100, żeby pokazać działanie wartości ujemnej. Ten stożek został wyciągnięty od podstawy w dół, bo wpisałem minus, więc został wyrysowany przeciwnie do osi Z. Ostatnim prymitywem bryłowym, który chciałem zademonstrować, jest torus.
Po wpisaniu odpowiedniej komendy możemy narysować torus, zaczynając od określenia okręgu, na bazie którego on będzie zbudowany. No i tutaj mamy możliwości dokładnie takie same jak w przypadku rysowania okręgów, czyli poprzez podanie promienia średnicy, trzech punktów, dwóch punktów albo metody styczny, styczny promień. Zacznę od tej metody tradycyjnej, czyli wskazuję punkt środkowy, następnie podaję promień obwodu tego torusa, na przykład 100. No i kolejnym parametrem, który muszę zdefiniować, to promień przekroju tego torusa, okręgu, który będzie stanowił przekrój tego torusa, na przykład 20. I tutaj w trakcie określania tego promienia przekroju mogę zamiast promienia użyć średnicy albo metody 2P, żeby sobie zmierzyć odległość pomiędzy dwoma punktami. No i jeszcze raz narysuję torus, żeby pokazać kilka innych sposobów, kilka innych wariantów. Oczywiście tutaj sobie pozwalam już troszeczkę szybciej to omówić, ponieważ odbywa się to analogicznie jak w przypadku stożków czy też walców. Czyli wybieram metodę na przykład 3P. No i torus ma przechodzić przez te trzy punkty, a w przypadku określenia przekroju tego torusa wybieram metodę 2P. No i powiedzmy, że ten torus ma być tak gruby jak średnica podstawy tego stożka. O, i taki mamy efekt. Oczywiście gdybyśmy ten torus chcieli narysować w innej płaszczyźnie, to musielibyśmy sobie obrócić układ współrzędnych, bo on jest zawsze ustawiony, ten torus, czy wszystkie inne bryły zawsze mają podstawę ustawioną równolegle do płaszczyzny rysunkowej XY i zawsze w tej płaszczyźnie jest podstawa rysowana. Jeżeli sobie zmienimy układ osi, na przykład obracając układ współrzędnych względem x o 90 stopni, to jeżeli teraz zacznę rysować torus, to on będzie ustawiony bokiem, ponieważ zmieniło mi się położenie płaszczyzny rysunkowej XY.
Wracam układ współrzędnych do pozycji globalnej, ponieważ chciałem jeszcze pokazać dwie rzeczy, które będą nam bardzo potrzebne podczas tworzenia rysunków trójwymiarowych. Pierwsza rzecz to przyciąganie obiektów 3D. Tak jak pokazywałem w przypadku rysunku 2D, AutoCAD rozpoznaje punkty charakterystyczne, co ułatwia nam rysowanie. Podobną rzecz można włączyć w przypadku obiektów trójwymiarowych. W tym celu wydajemy komendę obiekt i przechodzimy sobie na zakładkę lokalizacja obiektu 3D. Włączanie i wyłączanie modułu, który wykrywa punkty charakterystyczne w przestrzeni trójwymiarowej, aktywujemy bądź też dezaktywujemy, klikając na tą kontrolkę albo naciskając przycisk F4. W tej części wybieramy, które punkty charakterystyczne ma wykrywać AutoCAD w przestrzeni trójwymiarowej. Jeżeli sobie najedziemy na którąś z tych kontrolek, to automatycznie wyświetla się opis informujący nas o tym, jaki punkt i kiedy zostanie wykrywany. Ja mam włączone wykrywanie środka powierzchni i teraz pokażę, jak to działa. Jeżeli wydamy sobie jakąś komendę do rysowania, to proszę popatrzeć, jeżeli najedziemy na jakiś punkt charakterystyczny i zobaczymy zieloną ikonę, tak jak tutaj widzimy zielony kwadrat, to to oznacza, że wykryty został punkt w rysowaniu 2D. Natomiast jeżeli najedziemy gdzieś i zostanie wykryty symbol oznaczony na niebiesko, to znaczy, że to jest wykryty punkt charakterystyczny bryły. I to kółko tutaj oznacza centrum bryły albo centrum ściany. Natomiast gdybyśmy identyczne kółko zobaczyli, ale zielone, to oznaczałoby to centrum łuku albo okręgu. Dodatkowo jeszcze bardzo nam pomoże włączanie dynamicznego lokalnego układu współrzędnych, które można dokonać naciskając F6. I teraz pokażę, o co chodzi. Jeżeli mamy w jakiś sposób zorientowany układ współrzędnych, to tak jak powiedziałem, wszystko, co zaczniemy rysować, będzie miało podstawę leżącą na płaszczyźnie XY. I tak na przykład, jeżeli będę chciał narysować walec na środku tej ściany, czyli teraz tutaj działa wykrywanie punktu centralnego bryły, kliknę ten punkt, podam wartość promienia, na przykład 20, to zobaczymy, że podstawa tego walca jest w połowie zatopiona w klin, a w połowie wisi nad nim, ponieważ walec ustawił się we wskazanym przeze mnie punkcie środka ściany, ale jego podstawa jest równoległa do płaszczyzny XY. Gdybym chciał go narysować pochylony, tak żeby idealnie przylegał do tej ściany, mógłbym to zrobić na dwa sposoby. Jeden, pierwszy, rzadziej praktykowany, no bo bardziej złożony i skomplikowany, a nam zależy na jak najszybszym rysowaniu, wyglądałby tak. LUW, spacja, 3P, spacja i ustawiamy sobie układ współrzędnych tak, żeby płaszczyzna XY pokrywała się z płaszczyzną, po której chcemy rysować. No i teraz, jeżeli narysujemy walec, klikając na ten sam punkt i podając taką samą, może nie średnicę, ale promień, taki sam promień 20, to teraz zobaczymy, że podstawa tego walca idealnie przylega do tej ściany, ponieważ ustawiłem sobie odpowiednio układ współrzędnych. No ale na szczęście nie musimy za każdym razem tym układem kręcić, jeżeli chcemy się przykleić do jakiejś ściany, ponieważ AutoCAD ma tryb dynamicznego LUW. Dynamiczny LUW, czyli dynamiczny lokalny układ współrzędnych. Żeby to zademonstrować, <clears throat> wrócę położenie układu współrzędnych do pozycji globalnej, czyli tak jak było wcześniej. No i teraz, żeby pokazać, rysowanie walca będzie się odbywać w taki sposób, że podstawa jest ustawiona zawsze, tak jak było wcześniej, do płaszczyzny rysunkowej XY. I tak to zawsze będzie działało, kiedy dynamiczny LUW jest wyłączony. Natomiast jeżeli naciśniemy F6 i go aktywujemy, to podczas rysowania walca zobaczymy, że dodatkowo ściany bryły będą się zakolorowywać. I to oznacza, że w trakcie rysowania tej bryły, w tym wypadku walca, jego podstawa ustawi się pod takim kątem, pod jakim znajduje się ściana, która jest zaznaczona kolorem. Pomimo tego, że inaczej jest zorientowany układ współrzędnych. Czyli jeżeli włączymy dynamiczny LUW, to położenie układu współrzędnego będzie ignorowane, ponieważ na czas rysowania ten układ zawsze się dostosuje do położenia podświetlonej ściany. Czyli jeżeli teraz wskażę sobie ten punkt, wskażę promień na przykład 20, to widzimy, że walec idealnie, bez zmiany położenia lokalnego układu współrzędnych, dostosowuje się do położenia ściany. Jeżeli Zacznę rysować jeszcze raz walec. Teraz jako środek wskażę punkt tej ściany, to zobaczymy, że automatycznie już jego podstawa dostosowała się do właśnie podświetlonej ściany. I to bardzo ułatwia nam rysowanie, ponieważ nie musimy w trakcie rysowania manipulować tym układem współrzędnych. Będzie to za nas AutoCAD robił automatycznie. Wystarczy tylko, że najedziemy na ścianę, która nas interesuje. Jak ona się podświetli, to zawsze układ współrzędnych, lokalny układ współrzędnych zostanie do niej dostosowany. I to wszystko, co chciałem przedstawić w tym materiale. Przed oglądnięciem kolejnego proponuję sobie poćwiczyć korzystanie z tych prymitywów bryłowych. Dziękuję za uwagę.